Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na szybki poranny flesz. Platforma TradingView i zróbmy sobie podsumowanie tego, co się wydarzyło w ostatnim tygodniu. Ale zanim podsumowanie, to jeszcze takie krótkie uzupełnienie tego, o czym mówiłem w ostatnim filmie o Chinach i chińskim komunizmie, bo zauważyłem też w komentarzach, że część osób zatrzymało się na komunizmie Związku Radzieckiego albo komunizmie chińskim 50 lat wstecz. No, chiński komunizm teraz to nie to samo, co w latach 50. ubiegłego wieku czy 70. To zupełnie inna bajka. Chińskiemu komunizmowi obecnie jest bardziej bliżej do kapitalizmu niż do socjalizmu. Tak jak demokracji zachodniej bliżej jest obecnie do socjalizmu niż do kapitalizmu, czyli tutaj chiński komunizm bardziej kapitalizm, a zachodnia demokracja bardziej socjalizm. Tak się to teraz pozmieniało. <laughs> Kiedyś było inaczej, ale teraz jest inaczej. Trzeba jakby akceptować rzeczywistość, a nie tworzyć sobie jakąś wirtualną rzeczywistość, zakrzywiać rzeczywistość, bo dużo osób wypowiada się o Chinach, nigdy w Chinach nie będąc, ale swoje zdanie mają już ugruntowane. No teraz do Chin nie wyjedziecie, ale jak może będzie kiedyś w przyszłości można, to polecam zwiedzić Chiny i samemu zobaczyć, jak wyglądają. Może niektórym się oczy otworzą. A póki co możecie sobie wejść na kanał Chiński Biznes. Tam Jarek, który mieszka w Chinach od 11 lat, <laughs> pokazuje Chiny takie, jakie są. Tylko no, trzeba wziąć pod uwagę to, że on mieszka w dużym mieście, czyli no, w Chinach to raczej nie ma małych miast. Tam małe miasta to są większe niż w Polsce. Największe miasta. To, co Jarek nazywa wsiami, to w Polsce to są metropolie. <laughs> Więc to trochę tak śmiesznie brzmi, więc trzeba się trochę do tego przyzwyczaić i tam skala Chin jest trochę zupełnie inna niż w Polsce. Więc tu trzeba trochę tak obejrzeć kilka filmów Jarka, żeby tak naprawdę załapać, o co w tych Chinach chodzi, bo to skala zupełnie inna niż gdzie indziej i no, można na początku trochę się zdziwić, że co, jakaś wieś, gdzie wieś, tu milion mieszkańców. No, więc <laughs> to trochę taki element humorystyczny może być, ale gość mieszka w Chinach i pracuje, rozmawia z Chińczykami, żyje tam, więc pokazuje, jak wygląda to, tylko on to pokazuje bardziej od strony metropolii, bardziej firm, no może też niedużych firm, bo też <laughs> współpracuje z małymi firmami, no ale Myślę, że jeżeli nie byliście w Chinach, to obejrzyjcie kilka odcinków, może to wam trochę rozjaśni. Oczywiście kanałów na YouTube jest dużo więcej, no ale ten wydaje mi się warty polecenia. Nie udało się doliczyć w Stanach głosów. Liczą, liczą i nie mogą się doliczyć. No to w Stanach jest większa tragikomedia przy wyborach niż w Polsce. No, ogólnie wybory w Stanach to większe show niż w Polsce. W Polsce to wygląda trochę tak, no Polska bardziej kulturalny kraj i tutaj jest, no ludzie bardziej się ogarniają niż w Stany. No tam jak się w Stanach komuś coś nie podoba, no to podpalają samochody, strajki i różne inne takie niefajne rzeczy. Wychodzą ludzie na ulicę, nie tak jak w Polsce kulturalnie, no tylko tam już trochę jest mniej kulturalnie. Więc <laughs> trzeba to brać pod uwagę, że to trochę kraj takich dzikusów. Choć w większości może się wydawać, że to w Polsce taki trzeci świat, a Stany takie kulturalne i cywilizowane. No, przejedźcie się, zobaczcie sami, też warto. Może też nie teraz, ale innym razem przekonacie się samemu, jak wygląda ten kraj. No, kiedy będą wyniki w Stanach? Nie wiem. Tutaj Trump nie chce oddać stołka bez walki. No ale jaki kraj, taki prezydent, więc też nie ma się co dziwić. Dobra, wracajmy do tego, o czym miało być, czyli przegląd tego, co się wydarzyło w tym tygodniu. S&P wystrzelił nam dość mocno <laughs> przez ten tydzień, spore wzrosty pod te wybory. Czy Trump wygra, czy Biden wygra, i tak będzie drukowanie, i tak kasa wpłynie na rynek, więc jest hura optymizm. No ale, a jak nikt nie wygra, no to co się stanie, jak jakaś wojna domowa w Stanach będzie? Na pewno nie, ale widzę, że sytuacja się robi <laughs> taka dość nieciekawa. Na razie mega pozytywnie. Prawie ATH już uderzyliśmy na S&P, Nasdaq też w górę idzie. Idziemy w górę pięknie. FANG, prawie ATH, czyli te największe spółki technologiczne, DAX też idzie w górę, WIG też w górę, po prostu wszystko idzie w górę. Wszystkie indeksy wystrzeliły. Chiny również. Nikkei, czyli japoński indeks, przebił nawet szczyty z początku tego roku.
Kapitalizacja kryptowalut też przebiła mocno mini bańkę z zeszłego roku. Wszystko pozytywne. Zobaczmy właśnie na kryptowaluty. Bitcoin. Bitcoin wystrzał. Zamknął mi się stop loss na Bitcoinie. Powyżej 15 tysięcy był stop loss. Nie polecam grać shortów w dłuższym terminie. No tutaj na akcjach, czy na Bitcoinie, czy na złocie. Na day tradingu, tak, ale na dłuższy terminie. Tutaj był short na dłuższy termin. Poszło w górę, stop loss aktywowany. Ostatni taki short na dłuższy termin. To był błąd, tak jak teraz mówię, nie grajcie na dłuższy termin. W krótszym terminie spokojnie można sobie grać, taki day trading. Ostatnio głównie się skupiam na day tradingu, ale na dłuższy termin nie grajcie shortów, czy to na akcjach, czy na indeksach, bo w większości, czy na kryptowalutach, bo w większości to przez większość czasu rynki idą w górę. No ale tak jak już mówiłem od kilku filmów, technicznie Bitcoin wygląda super, więc to wyjście górą jakby też jest potwierdzeniem. Indeksy w Stanach w górę, no wszystko w górę, <laughs> Bitcoin też w górę. Hura optymizm na rynkach. Taka hiperbolka nam się tutaj zrobiła. No wiecie, jak z hiperbolkami jest tak, że dąży do takiej asymptoty, no ale potem jak spadnie, to taka czerwona kreska będzie duża. Ale kiedy spadnie, nie wiadomo, więc dlatego z tymi shortami uważajcie. Jesteśmy już ponad 15 tysięcy, dobiliśmy do 16 tysięcy, 17 tysięcy, jeszcze jakiś opór i 20 tysięcy ATH. Czyżby te 50 tysięcy, o których wspominałem, 55 ostatnio, możliwe? Możliwe. Ale ja tu przez cały czas widzę powiązanie Bitcoina z rynkami. Zobaczmy sobie porównanie S&P i wrzućmy S&P do Bitcoina i zobaczmy, jak tu sytuacja ostatnio, bo ostatnio nam trochę tutaj Bitcoin odskoczył. O, żeby to jakoś w miarę, o, powiedzmy tak. Bitcoin nam odskoczył mocno w górę, S&P tu szedł w bok. Dodatkowo jeszcze nawet spadki były, no a Bitcoin do góry, no ale S&P też w górę, czyli ostatni tydzień idealna korelacja, mocne wzrosty na S&P i mocne wzrosty na Bitcoinie. Więc według mnie korelacja dalej jest, chwilowe takie oderwanie i czekamy na załamanie. Co się wtedy będzie działo? Czy tylko chwilowe i w górę, czy jednak nie? Nie wiem, ja spokojnie sobie czekam cierpliwie. W inwestowaniu długoterminowym cierpliwość jest bardzo ważna, jak nie najważniejsza, bo większość ludzi traci cierpliwość i zaczyna robić głupoty różne. Na przykład kupować na szczytach.
Czasami kupowanie na szczytach ma sens po przebiciu ATH. Kurs potem leci w kosmos, a czasami to jest już szczyt szczytów. Ale po przebiciu ATH, tak jak to mieliśmy w przeszłości, czy to na Bitcoinie, czy na niektórych spółkach, no to widać, że ten kurs potrafi iść jeszcze mocno. Może pokażę na tym wykresie. Bitcoin. Może wyłączmy już to S&P, bo nic nam nie wnosi. Na tym wykresie, gdzie mieliśmy ATH 1000, no 1000 powiedzmy 200 i tutaj przybicie, wyrównanie ATH. Tylko zobaczcie, co się stało, kiedy kurs wyrównał do ATH. Może odmierzę. Spadek był 36%. 36% po dobiciu do ATH. Czyli jakbyśmy teraz dobili do 20 tysięcy, no i 36%, no to z 6 tysięcy będzie. Czyli spadek do 14, jak dobrze liczę na szybko, jak nie, to poprawcie mnie w komentarzach. A nie wiem, czy dobijemy. No ja obstawiam dalej, że ATH nie zdobędziemy. Ale jakby pod to nie gram długoterminowo już shorta na Bitcoinie, bo tak jak powiedziałem, statystyka wtedy jest przeciwko nam i lepiej mieć statystykę po swojej stronie. Nie kupuję jeszcze krypto, ale może jeżeli faktycznie ta hossa na krypto tak się rozkręci, gdzie mieli powtórkę z rozrywki, to może coś się kupi. Choć zobaczmy, ETH też się podłączyło pod wzrosty. Wczoraj chyba z 10%. BNB również w górę. Polkadot gdzieś tam mieli w miejscu, ale też wczoraj sporo w górę. Enjin Coin również do góry. Chainlink też w górę. Tezos też mamy odbicie. VeChain też do góry. Cardano w górę. Agi, nawet sztuczna inteligencja w górę. Fetch też tutaj to te wzrosty nie są jakieś rewelacyjne, ale jesteśmy naprawdę bardzo nisko. Uniswap też odbicie jakiś na Tron w górę. Litecoin też ładnie wyszedł powyżej ATH z 2013 roku. Monero. No Monero ogólnie sobie dobrze radziło, ale też odbicie. Jak popatrzymy dominację Bitcoina, to widać, że Bitcoin tutaj dość mocno dominował przez ostatnie tygodnie, tylko że hossa jest wtedy, kiedy ta dominacja Bitcoina spada, a nie rośnie. No część może powiedzieć, że będzie tylko hossa na Bitcoinie bez altcoinów. No raczej tego nie widzę, szczególnie, że lekko Bitcoin zaczyna rosnąć, a już opłaty wynoszą ponad 10 dolarów. Kogo na tego Bitcoina stać? Ja się pytam. Dobra, zobaczmy, co się dzieje jeszcze na rynkach. Forex, euro, USD. Mamy osłabienie dolara, ale przez cały czas, jak ja to mówię, taka kiszonka, idziemy w trend boczny, nic się tu wielkiego nie dzieje. Euro, PLN, złotówka odrabia. No jest pozytywnie. To nieważne, że wszyscy drukują. Jak wszyscy drukują, to jakby nie ma znaczenia, że Polska drukuje, bo przecież wszyscy drukują. Do dolara też odrabiamy. To wszystko związane jest z tym, że no giełdy w górę, złotówka w górę i do franka podobnie to wygląda. I jak zobaczymy jeszcze złoto, również w górę też taka wczoraj zielona, przedwczoraj zielona świeczka. Srebro również, palad. Tutaj została przebita linia trendu wzrostowego, ale te linie kończę z tymi liniami. Trzeba sobie wyobrażać. Ćwiczcie wyobraźnię. Palad przebija ostatni lokalny szczyt. Platyna też mamy odbicie. Miedź ogólnie jest w trendzie wzrostowym i wygląda bardzo dobrze. Jakby nie było wirusa, nie było żadnej pandemii, jakby to jakaś ściema była. Wykresy pokazują, że nie ma żadnej pandemii. Nie ma żadnego wirusa i to jest ściema. Oszukują was w telewizji. Oszukują was w telewizji, w internecie. I wcale nie jest tak, że karetki stoją pod szpitalami i nie ma miejsc już w szpitalach. To wszystko jest ściema. Nie słuchajcie, nie oglądajcie telewizji. Patrzcie na wykresy. Wykresy prawdę wam powiedzą. Wykresy mówią, że nic się nie dzieje. Gospodarki czują się super, hiper. No chyba, że jest inaczej i jednak jest pandemia i jest ten wirus. Tylko ktoś tutaj podłączył wykresy pod kroplówkę dość mocną i podkręca dawki. Widzę, że cała masa nadal ludzi jest, którzy wierzą, że nie ma pandemii i że wirusa w ogóle nie ma i że jest niegroźny i najlepiej, żeby maseczek nie nosić. To już w ogóle mnie przerażają takie osoby. No ale cóż, jak ktoś już się zamknie w jakimś pudełku, to ciężko, żeby z niego wyszedł. Dobra.
Co tu jeszcze mamy? Ropa jest w takim trendzie bocznym. Dobra, to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, uważajcie na siebie i noście maseczki, uważajcie na innych, bo może jesteście zarażeni, a może nie jesteście, ale lepiej, żeby ten wirus jak już jest, to żeby się rozchodził wolniej, żeby się odkorkowała służba zdrowia, bo umierają ludzie nie na koronawirusa, tylko na inne choroby, bo nie mogą się dostać do lekarzy, a nawet nie chcą iść do lekarzy, a nawet jakby chcieli, to nie mogą iść, bo już nie ma miejsca w szpitalach, w przychodniach, bo już zapchało się wszystko, dlatego że właśnie przez te lockdowny też jeszcze niestety nieszczęsne, wiosenne, kiedy ktoś genialnie pozamykał na przykład parki, <laughs> inne jeszcze ośrodki, kiedy mieliśmy 13 zachorowań dziennie, <laughs> a teraz przy 27 tysiącach nagle mówią, a to może coś tu zrobimy, zastanowimy się, coś trzeba by zrobić. Tak, genialnie wtedy ludzie, ci, którzy właśnie byli tak nastawieni sceptycznie do koronawirusa, umocnili się, że to chyba bez sensu, że jakaś fałszywa pandemia. Filmy ponagrywali, że to jakaś ściema, oszukują ludzi i w ogóle. Ludzie pooglądali te filmy i teraz mówią, no jak, przecież kurde, nie było żadnej pandemii, pozamykane wszystko na 4 spusty. No tak, no tak rządzący tak genialnie wpadli na taki genialny pomysł, żeby pozamykać wszystko, jak mieliśmy 13 zachorowań dziennie. No ale cóż zrobić? Jaki naród? Tacy politycy. To tym miłym akcentem żegnam. Zapraszam na kolejne filmy. Miłego weekendu. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia do następnego razu.